Pokój i dobro. Tu Hotel Foxtrot, Tango Echo. Z takich wieści to nawiązałem połączenie z mistrzem świata w zawodach S P D X Contest dwa tysiące dwadzieścia cztery w kategorii Moab Mixed, oczywiście spoza Polski, bo Polacy to w ogóle wymiatają. I pomimo, że mam doświadczenie na K F-ie zbliżone do zera, wziąłem udział w krótkofalarskich zawodach. Jak to wygląda z punktu widzenia początkującego, opowiem w tym odcinku. No to czołóweczka i gadane. No to na początku jak zwykle nie wiadomo, o co chodzi. Moje pierwsze wyobrażenie, jak usłyszałem o zawodach krótkofalarskich, było, iż jedzie grupka pasjonatów na wyznaczony teren, rozkłada swoje anteny i nadaje z tego samego terenu, rywalizując ze sobą wzajemnie, patrząc na siebie, czy ktoś czasem nie nadaje z wyższą mocą niż kategoria pozwala. No tak to nie wygląda. Bardziej można powiedzieć, że jest to opis krótkofalarskiej olimpiady, gdzie faktycznie najlepsi z najlepszych jadą w jedno miejsce. Niemniej jednak i tak oddaleni są od siebie przeważnie o kilka kilometrów. Każdy wyposażony w sędziego, który między innymi pilnuje mocy i poprawności regulaminu. No i o ile radia każdy zabiera swoje lub sponsora, to już anteny są identyczne. Dla wszystkich wcześniej ustawione przez organizatora, na przykład na jakiejś agroturystyce, a na kolejnej miejscowości ekipa z kolejnego kraju i tak dalej. Dobry temat, by przetestować ludzi na tych samych warunkach geograficznych i propagacyjnych. A na zawodach krótkofalarskich to ty wybierasz dyscyplinę i okienko czasowe, a nierzadko teren, z którego nadajesz, oraz anteny, którymi się posługujesz. Tutaj nie masz przypisanego sędziego, a jak oszukasz, to przeważnie swoje wyobrażenie o sobie. I dodam, że każdy może w nich startować. Nawet nie musisz być mistrzem swojej wioski. Ja swoją wiedzę na K F oceniam na zero przecinek pół procent, a doświadczenie jeszcze niżej. I w sumie bym nie wystartował, bo z czym do ludzi, ale zmotywował mnie film Pawła S Q dziewięć T A C. Zresztą również polecam jego radiowy kanał na YouTubie, Radioholicy. Fajna nazwa. Link do filmu motywacyjnego umieszczę w opisie tego filmu. No to dwie godziny przed zmrokiem postanowiłem wziąć udział w tegorocznych zawodach S P D X Contest. Szybkie przeczytanie regulaminu. Skumałem, że zbieram od korespondentów spoza Polski ich kolejny numerek, a ja wysyłam im literkę odpowiadającą mojemu województwu. Jak to logować i wysyłać do organizatora, stwierdziłem, że ogarnę później. Póki co mam kartkę i długopis i nie ma co się blokować kolejnymi problemami.
No i proszę, oto wynik. dwieście szóste miejsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w mało mówiącej kategorii. Ale dla mnie nie było to najważniejsze. Bardziej spodobało mi się, że większość anten na naszej kuli ziemskiej było skierowane w stronę Polski. No i zrealizowałem swoje marzenie, łączność za ocean. I to z zaszumionego miasta. Padło też trochę krajów z Europy i małe doświadczenie, które mam nadzieję zostanie w pamięci, że ten i ten znak to pewno ten kraj. Było też pierwsze kimanie przy radiu i te zaskoczenie, gdy na pasmach w nocy zrobiło się głucho na kilka godzin, żeby potem wszystko wróciło do normy. Do tej pory słyszałem to tylko od innych radiowców, teraz sam tego doświadczyłem. Jako że decyzja o udziale zapadła szybko, postanowiłem skorzystać z delty osiemdziesięciopięciometrowej, która powstała niedawno przy współudziale i wsparciu kilku osób w naszym klubie. Zresztą jak chcecie go wspomóc, link do zrzutki w opisie kanału. Będzie na kawę dla gości, którzy nieraz nas odwiedzają, witając w pobliskich górach. Jak postrzegam te zawody? Zauważyłem trzy główne strategie. Osoby z Polski, które zajmowały daną częstotliwość i zapraszały do łączności z sobą. Osoby z Polski, które polowały na zagraniczne łączności. Strategia, którą sam stosowałem. No i osoby z zagranicy wywołujące osoby tylko z Polski. Zauważyłem też bardzo dużą wyrozumiałość dla mnie, jako niedoświadczonego radiooperatora ze strony radiowych wyjadaczy, co myślę i Was zachęci do udziału w radiowych poczynaniach, bo okazja na pierwsze łączności z obcymi krajami w czasie zaledwie kilku godzin na radiowych zawodach wzrasta kilkukrotnie. Na przykład na S P D X Contest to innym krajom zależy, by z Tobą zrobić łączność. Wystarczy, że spróbujesz. Proponuję na początek postawić sobie za cel jedną Q S O. Wyjdzie więcej? Trudno. Za rok będzie gorzej poprawić życiowy wynik. Dobra, dawno nie było vlogu i pogadanki o moich przemyśleniach początkującego radiowca. Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Dziękuję za lajki i przesłanie filmu innym ludziom w celu zachęcania do naszego hobby i dodawania otuchy. Nie każdy od razu musi być mistrzem świata. Sam udział to też świetna przygoda. Dbajcie o siebie. Kto wie, może kiedyś usłyszymy się na pasmach.